Cześć, dzień dobry kochani, witam się z wami w nowym vlogu. Tym razem vlog taki troszeczkę luźniejszy, ponieważ mamy środę i ja do niedzieli mam wolne. Dopiero w poniedziałek wracam do pracy po wakacjach, więc postanowiłam, że tutaj przyjdę z takim parodniowym vlogiem. Dzisiaj chciałabym zacząć nadrabiać trochę zamówienia, ponieważ e, odkąd byłam na urlopie, nie przyjmowałam nowych zamówień i wiecie, teraz się wszystko tutaj złożyło, że mam osiem zamówień w jednym momencie, więc muszę to jakoś racjonalnie tutaj podzielić, zwłaszcza że chcę teraz też... Yy... Patryk!
Co?
<laughs> Możesz zostawić to na chwilę?
No już nie będę.
Zwłaszcza, że chciałabym w tym tygodniu również ogłosić nowości i nie za bardzo wiem, który dzień jest dobry. Ogólnie teraz nagrywam oś, y, trzy filmiki równocześnie i to jest takie zagmatwane, ale cieszę się, że troszeczkę mi wróciła motywacja do nagrywania. E, pierwsze, co muszę zrobić, zanim siądę w ogóle do zamówień, to zamówienie materiałów, ponieważ dawno tego nie robiłam i wiem, że jestem troszeczkę tutaj spłukana z niektórych rzeczy, zwłaszcza z filcu, z tego co kojarzę, więc tutaj teraz czeka mnie inwentaryzacja, zapisywanie stanów. Tutaj mam wszystkie materiały na górze, więc na razie ich nie widzicie, więc muszę się zabrać za policzenie każdego materiału i zobaczenie, czego mi niestety brakuje. Reszta tego urlopu zapowiada się dosyć intensywnie i póki co mam dużo planów, więc mam nadzieję, że uda mi się tutaj to pogodzić z vlogowaniem, bo raczej większość czasu będziemy siedzieć w domu, ale zobaczymy. Dobra, biorę się, zaraz Wam pokażę w, w ogóle, jak ja to rozrysowuję, bo to jest taki mój... E, sama sobie wymyśliłam ten sposób, nie wiem, czy jest dobry, czy nie. Raczej nie pilnuję stanów, bo wiecie, jak mam wszystkie zamówienia rozpisane, to pilnuję, żeby po prostu mieć na to zamówienie, więc niestety muszę usiąść, bo już chyba od miesiąca nic nie zamawiałam i troszeczkę się boję, że te zamówienia, które teraz y, będę szyła, to ich nie mam, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Udało mi się policzyć wszystkie materiały i powiem Wam, że nie jest tak źle, jak sądziłam, bo myślałam, że będę miała duże braki przez to, że jednak przed wyjazdem miałam bardzo dużo zamówień, ale jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Zamówiłam tylko filc, bo mam tylko dwie sztuki, więc y, tutaj moje małe niedopatrzenie. Jeśli chodzi o zamówienia, które dzisiaj zaczynam, to też jestem w szoku, bo mam tylko do wycięcia dwa materiały, czyli e, niebieską bawełnę i taką mm, brązową. I oczywiście zanim będę wycinać, to muszę wyprasować i zdekatyzować, czyli e, poddać tkaninę wysokiej temperaturze. Tutaj Wam pokażę, co będę zaczynała. Jeśli chodzi o materiały wodoodporne, to e, jedno zamówienie w sumie składa się z dwóch otulaczy, czyli z chabrów i z słoneczników. Później mamy kolejne chabry, tak jak widzicie, jest to wzór, który całkiem często jest zamawiany. I tutaj konstelacje.
Jeśli chodzi o szycie, to chyba na dzisiaj koniec. Ogólnie mam dziwny kadr, bo nie chcę podłączyć statywu i to jest taki prowizoryczny statyw. E, dzisiaj zrobiłam naprawdę bardzo, bardzo mało, ale jakoś ciężko mi wrócić w ogóle do robienia czegokolwiek, bo dzisiaj jestem tak, tak zmieszana, tak dziwnie się czuję, jakoś tak ciężko mi wrócić powolnie do tego wszystkiego. Więc co mi się dzisiaj udało, to wycięłam po prostu te bawełny, o których wam mówiłam, więc jutro zaczynam tutaj wszystko robić i teraz e, biorę się za mm, tworzenie posta, bo chciałam to wszystko robić do siedemnastej trzydzieści, jest siedemnasta pięć, więc zostało mi trochę czasu, więc poświęcę go też na Silly Words właśnie, więc będę obrabiać post, który się dzisiaj pojawi e, i myślę, że potem e, pohaftuję, bo film z haftowania też się pojawi na tym kanale, e, tylko nie wiem w jakiej kolejności, czy najpierw zobaczcie ten, czy jednak e, haftowanie. Wydaje mi się, że haftowanie, więc wtedy wam tutaj e, podlinkuję. Dobra, spadam, bo już nie mogę tutaj wysiedzieć w tej e, pracowni, zwłaszcza że Syriusz ma nową obrożę przeciw kleszczom i ona tak śmierdzi, że nie wytrzymam tu dłużej. Dzień dobry kochani, witam się z wami w czwartek. Jest godzina, już wam powiem która, e, dziewiąta czterdzieści sześć i my już mieliśmy w ogóle pobudkę o szóstej, ponieważ jechaliśmy na siódmą do weterynarza z całą trójką zwierzaków, więc było naprawdę dosyć zabawnie. E, ja się teraz zbieram do fryzjera i możecie widzieć, że moje włosy są całkiem dziwne, bo są jeszcze mokre i są wysuszone i poczesane, więc nie wyglądają zbyt y, pięknie, ale to jest ostatni raz, kiedy mnie widzicie w takich włosach, przynajmniej, przynajmniej nie wiem, przez rok nie będę tak wyglądać. E, moje włosy są ciężkie, bo się kręcą, ale nie za bardzo i nie ogarnęłam jeszcze fryzjera, który by się na tym znał, więc mam nadzieję, że ten będzie w porządku. Możecie słyszeć autobusy, bo mam otwarty balkon, a mieszkam centralnie przy przystanku autobusowym. E, więc co, zbieram się, mam nadzieję, że mi nie zleje deszcz, bo zapowiada się całkiem deszczowo. I dzisiaj planujemy z Patrykiem pojechać do hurtowni tkanin i ogólnie takiej, wiecie, pasmateryjnej. E, jest to w innym mieście, oddalone tak pół godziny od naszego, więc całkiem dosyć duża przeprawa. E, ale chciałam już tam pojechać od długiego, długiego czasu. Mam nadzieję, że się uda i coś tam dla was nagram, bo chciałabym kupić dosyć dużo rzeczy. Dobra, bo zaraz się spóźnię, a muszę iść na nogach. Nie wiem w ogóle, gdzie to jest. Nienawidzę e, iść gdzieś i nie wiedzieć, gdzie, <laughs> gdzie jest wejście. To jest zawsze mój taki strach, ale mam nadzieję, że wiecie, wszystko szybko przeminie i będę wam się mogła pokazać w krótkich włosach, bo moje włosy tak sięgają, no, no dosyć są długie, no, ale nie lubię ich <laughs> i mam z nimi dosyć taką walkę ostatnio, więc cieszę się, że jest krócej już.
Jest już dziewiętnasta i powiem wam, że bardzo mi się już nie chce tutaj siedzieć, bo e, odkąd wróciliśmy z Grecji nie idzie mi robienie rzeczy, które kiedyś były dla mnie normą, więc e, można powiedzieć, że jestem w połowie mm, tych otulaczy, które teraz robię. Jeden otulacz już po prostu zostawiłam, bo mam dosyć patrzenia na to i cały czas sięgałam po telefon, więc nie ma sensu chyba tutaj po prostu tkwić i się męczyć. E, jeśli chodzi o e, nasze zakupy w hurtowni, to spodziewałam się czegoś może troszeczkę więcej, ale fajnie, bo udało mi się kupić nowe kolory wstążek, więc przynajmniej nie wróciłam z pustymi rękami. I zaraz wam pokażę, co udało mi się kupić, jakie właśnie wstążki. Ogólnie to w planach mam teraz może w końcu siąść i zmontować vloga z wakacji, ponieważ e, mam tam bardzo dużo ujęć, trochę z GoPro, trochę z telefonu, więc e, trochę będę miała przy tym zabawy jednak, ale jutro chciałabym... E, Jutro chciałabym dograć e, takie podsumowanie, co udało mi się przeczytać, bo to były trzy książki i chciałabym, wiecie, taką krótką recenzję dodać. Jeśli chodzi o moje włosy, to wyglądają one tak, więc są na pewno dużo krótsze. Pierwszy raz mam takie ścięcie, e, bo zazwyczaj fryzjerzy mi bardzo mocno mm, cieniowali te włosy i one były bardzo takie aż za lekkie. E, no zobaczymy, bo trochę się stresuję, że nie będą się ładnie kręcić, przynajmniej teraz ładnie wyglądają, więc może uda mi się w razie czego nosić je tak. Zobaczymy. Są ogólnie krótkie, ale nie przeżyłam jakiegoś wielkiego szoku, że yy, nie mam połowy włosów i wydaje mi się, że wygląda to dużo, dużo lepiej. Z takich jeszcze miłych rzeczy to w ogóle kupiłam sobie nowy yy, bidon. To jest z Daffy. Nie z Daffy. Nie, tak, Daffy, dobrze, dobrze pamiętam. Wcześniej miałam taki, wiecie, klasyczny, ale jest on w takim stanie, że już nie chciałam z niego pić, a że ten był na promocji, a długo ze mną chodził, to sobie kupiłam taki z dzióbkiem. I ogólnie będę go trzymała tutaj właśnie w pracowni, na siłownię sobie może kupię jeszcze tamten, co miałam wcześniej. Eee, ogólnie potrzebuję czegoś takiego, bo siedząc tutaj, to ja zapominam o, o czymkolwiek, więc nie piję wody, a jak mam wodę przy sobie, to tak, wiecie, automatycznie sięgam. Jeśli chodzi o wstążki, które kupiłam, to, yy, to kupiłam sobie kolor biały, bo ten już mi się kończy. Postawi- postawiłam również na brązowy, bo nie mam takiego koloru. Szary już miałam, taki w kropeczki, coś troszeczkę innego. Też dużo osób właśnie pytało o takie beże. Ten żółty już miałam i postanowiłam, że wybiorę pomarańczowy, bo mam taką bawełnę w kolorze kary i super będzie właśnie pasować do niej ta wstążka, bo ogólnie gdy dobierałam wszystkie wstążki, to miałam przy sobie E, bawełny, takie wiecie, skrawki bawełny, żeby móc dopasować. Ten zielony neonowy już miałam i dokupiłam taki. Ja bardzo nie lubię e, szyć <laughs> zielonych rzeczy, ale wiem, że dużo osób pyta, dlatego e, z pomocą Patryka wybrałam właśnie ten zielony. Mm, później taki właśnie mm, słodziutki niebieski, prawie w kolorze <laughs> moich paznokci, które muszę już ściągnąć. E, ten już miałam. E, ten kupiłam dlatego, że sądziłam, że ten mi się kończy, ale jednak mi się nie kończy, więc mam dwa bardzo podobne kolory, ale no trudno. E, tutaj taki brudniejszy róż i przesłodki fiolet. Uwielbiam w ogóle ten rodzaj fioletu i się nie chcę wyostrzyć, no ale wiecie, o co mi chodzi. E, a ten ciemniejszy już miałam, więc z siedmiu kolorów zrobiło mi się... O Jezu, nie mogę tak wstać. Z siedmiu kolorów zrobiło mi się piętnaście i jestem zafascynowana, jak to wygląda, bo uwielbiam, uwielbiam i muszę sobie kupić takie pojemniki wisku, więc myślę, że w przyszłym tygodniu na story Wam je pewnie pokażę. Jest sobota i przychodzę do Was z szybkim update'em, ponieważ e, wczoraj w ogóle nie szyłam, jakoś nie miałam siły ani ochoty. Wczoraj też e, bardziej skupiłam się na nowościach Silly Words, czyli dodałam już post, wiecie, e, o Booksleeve, więc Booksleeve jest już w sprzedaży tak oficjalnie. Tutaj mam takie niedokończone, ale chcę Wam pokazać, czym jest po prostu Booksleeve, jeśli jeszcze nie wiecie. E, No i co? I wczoraj dogrywałam też resztkę yy, vloga z Krety, więc jeśli jeszcze nie widzieliście tego vloga, to jak najbardziej Was zapraszam, bo e, miałam problem, żeby załadować ten filmik, więc e, wyświetlenia są jakie są, ale no trudno, tak widocznie musiało być. Teraz e, skończyłam tutaj przygotowywać e, otulacze, zostało mi jeszcze zszyć z dwóch stron każdy e, i już będą prawie gotowe, więc super, bo jestem naprawdę w tyle. Jeśli chodzi o ten tydzień wolnego, to idzie mi okropnie, idzie mi okropnie się zmotywować do dalszego działania, a przez to, że e, wczoraj ogłosiłam, wiecie, tą premierę tego Booksleeve, to wpadły nowe zamówienia, więc trzeba troszeczkę się spiąć. Zostało mi dosłownie pół godziny, żeby tutaj wszystko zrobić, bo dzisiaj jedziemy em, do mojej mamy, potem do rodziców Patryka i coś mi się wydaje, że dzisiaj będę miała mało czasu, żeby tutaj jeszcze siedzieć i ogarniać, więc chciałabym to jak najbardziej dokończyć. Może uda mi się jutro skończyć dwa otulacze, bo tylko na dwa mam po prostu środki, bo nie dopilnowałam sobie, wiecie, dostawę dopiero będę miała chyba w poniedziałek, więc chciałabym dwa najstarsze tutaj otulacze, no one są jeszcze no, miesiąc temu zamówione, więc mój urlop trochę wszystko tak pomieszał, więc chciałabym chociaż te dwa otulacze wysłać. No i co, jeszcze się muszę troszeczkę spiąć, bo od poniedziałku do pracy. Szybki update, jest niedziela, ja właśnie idę na spotkanie z dziewczynami z pracy. Trochę się e, wyszykowałam, bo nie mam często okazji, żeby gdziekolwiek wychodzić, więc e, idę na nogach, bo nasze auto ma przebitą oponę, e, więc tak, ciężko mi się oddycha, <laughs> jest za ciepło. E, jeśli chodzi o takie e, O, update, co robiłam przez ten czas, jak się nie odzywałam, bo nie odzywałam się chyba przez parę dni. E, to kończę już otulacze. O, <laughs> zielone. Kończę już otulacze. Niestety e, filc najprawdopodobniej nie przyjdzie mi w poniedziałek, więc wyślę te dwie, które mogę dokończyć. Dwa otulacze. <clears throat> No i co, widzimy się w domu, bo nie jest to najwygodniejsza pozycja do <laughs> nagrywania. Myślałam, że posiedzimy do piętnastej, ale jednak wyszło tak, że byłam w domu bliżej osiemnastej. I jeszcze siadłam dokończyć zamówienia, bo tak jak Wam mówiłam, zamówiłam filc, który według strony nie dojdzie do mnie w poniedziałek, tak jak miał dojść, więc e, mimo wszystko chciałam dokończyć otulacze, które, mm, na które jeszcze miałam materiały. E, tak więc będziemy sobie je teraz pakować. Mm, które będą do wysyłki? Do wysyłki będą te habry z jasnym środkiem. Te i konstelacja. Te zamówienia czekały najdłużej na zrealizowanie, dlatego chciałabym je jutro już wysłać. Będę musiała też dodać ogłoszenia na O L X-a, żeby, żeby te osoby mogły sobie je kupić. Ale pomyślałam, że pokażę Wam jakieś przebitki przynajmniej z pakowania, bo było w tym vlogu <laughs> bardzo mało przebitek i wiem, bo ten czas, ten tydzień, który byłam w domu, był po prostu zwariowany. Jutro już wracam do pracy, więc y, to będzie ciężki czas, bo lipiec jest mm, intensywny, jeśli chodzi właśnie o moją pracę, bo może część z Was nie wie, ale e, poza tym, co widzicie tutaj na Silly Words, to pracuję również na etacie. E, mimo że to jest czwarty etatu, to tutaj sobie dorabiam e, kolejny cały etat pewnie. <laughs> Nie no dobra, żartuję, ale mam bardzo dużo pracy. Jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna, bo wiecie, mimo że muszę się bardziej spinać, to cieszę się, że widzę, że Silly World się rozwija i to wszystko dzięki Wam. Więc będzie intensywnie, ale wiecie, trzeba się czasami spiąć i działać, żeby móc rozwijać też siebie. Więc biorę się za pakowanie. Pakować będę tylko dwa otulacze. Ten czeka na swoją kolej, tutaj z, tutaj nie widzicie, ale wiszą słoneczniki jeszcze bez środka. No bo tak jak mówiłam, po prostu nie mam, nie mam co z nim zrobić. Mam nadzieję, że ten film bardzo szybko przyjdzie i będę mogła dalej działać. Więc pakujemy te dwa zamówienia. To są dwa osobne, więc będę pakowała je w koperty bąbelkowe.
Paczki już spakowane, poszło mi to szybciej niż myślałam. Będę się z wami już żegnać, bo myślę, że to jest dobry moment, żeby zatrzymać już tego vloga. Nie musi on trwać nie wiadomo ile. Też tak jak mówiłam, jutro wracam do pracy, więc nie będę miała czasu, żeby nagrywać. E, więc dziękuję, że ze mną tutaj byliście. Dajcie znać w komentarzu, czy taki format wam się podoba, co tam u was w ogóle słychać i widzimy się w następnym filmie. Cześć!